Dzień dobry. Chcę powiedzieć tylko tyle, że skończyłem już dzisiejszą pracę i jadę do domu. Gdzie robiłem, to na końcu powiem, a co robiłem, to takie dwie toalety. Kładłem tapetę i malowałem sufit, ściany i tapetkę na jednej ścianie musiałem położyć. Wszystko fajnie, wszystko fajnie. Tyle, że jedna tapeta trochę mnie zdziwiła. A zaraz wam pokażę instrukcję do tapety. Taka instrukcja wygląda coś takiego. Jest też i polski język tutaj. Można sobie przeczytać. Ale tak jak dla mnie starego, to ja nie widzę, naprawdę nie widzę. I kieruję się w takie paseczki, mróweczki takie to są. Dla mnie kieruję się tutaj tymi wszystkimi obrazeczkami. No i super ekstra turbo. No tu należy sprawdzić, czy wszystko gra. Poszpachlować, jak są dziury, tam czy suche, czy mokre, nie? To trzeba wyschnąć. To jeszcze sprawdzić raz, czy wzorki nam pasują. I tutaj rzeczy należy poobcinać na wymiar od razu i później na ścianę. Tutaj, gdzie ja jestem, tak się nie robi. Nie wolno, bo nie wyjdzie. Kolega tak zrobił i mu nie wyszło. <laughs> Musiałem poprawiać po nim. Mało co zostało. Znaczy zrobił u siebie w domu, potem mnie wołał, czemu mu nie wyszło. No rozrobić klej. Ja używam rozrobionego kleju. No namoczyć. Namoczyłem normalnie. Odczekać. Odczekałem najpierw, bo ja robię to, smaruję jeden pasek, rzucam go na podłogę, tam go zwijam, nie? O tak coś podobnego do tego. Rzucam na podłogę i smaruję następny pasek i tak mi się lepiej robi, czasem na dwa. Jak chcę na szybkość, to nieraz cztery posmaruję. No ale dobrze, zrobiłem na dwa, bo było 5 pasków do położenia na jednej ścianie. No to jeden sobie czekał, drugi smarowałem, to właśnie ten czas upłynął, tam zanim się ogarnąłem, to niecałe 10 minut tu jest, tak? Czy 10 minut trzeba odczekać. No ja używam szpachelki akurat takiej do wygładzania, wygładzacza takiego. No i na koniec, tak już położyłem obydwa, to wtedy zmyłem farbę, nie? Klej, sorry. Klej z całej tapety. No całą tapetę namoczyłem z wilgotną gąbeczką. Co się okazało? Wszędzie, bo jak położyłem, było dobrze. Tu jeszcze było dobrze. Wywałkowałem, było dobrze. Zacząłem myć od góry. Jak powyskakiwały bąble. Wszędzie. Miliard bąbli. Takie i pasiaste, i okrągłe. I to takie jak, no nie wiem, tak pomarszczyła się od razu. Ale się zdziwiłem. No mówię, kurczę, coś zrobiłem źle. Poszedłem napić się kawy, przemyślałem. No i wracam. I robię to samo od początku. Wszystko ładnie przycięte, namoczone klejem.
Ale zrobiłem 3 paski. Mówię, za krótko, za krótko nieraz jest tak, jak od razu się wrzuci, to te bąble wyjdą. Mówię, za krótko. I ten odczekałem przez 3 paski. Posmarowałem. No to załóżmy, że to niech będzie już 15 minut nawet. Kładę, wygładzam, no ładnie. Umyłem miliard bąbli. Pytam się, jaka cena tej tapety była. No nie, no około tam 8 funtów, no to no po naszemu to 40 zł za rolkę, nie? Ładna tapeta, takie pelikanki czy flamingi. Ale jak te bąble wyszły, no mówię, sorry, nie wiem, pierwszy raz mam coś takiego. Kładłem i tanie, i drogie, no ale takie coś to po raz pierwszy mam. No. Nic mi takie tak jeszcze nie wyszło, tyle miliard bąbli. I to po umyciu z kleju właśnie. Może wodą przesadziłem, nie wiem. Coś zrobiłem źle. Zrobiłem coś źle, no i nie wyszło, no jedna tapeta. Jedna ładnie położona, super w toalecie. W sumie tak, w toalecie była ekstra, turbo, słoniki, ale flamingi w pokoju już nie. I nie wiem dlaczego. Taniocha, być może, no nie rwała mi się aż tak, ale po tym umyciu, no zdziwiłem się, no po raz pierwszy taką tapetę. No jeszcze korzystam z takich wzorków, już pokazuję. No, tu już się dowiaduję, że ten wzorek jest lekko przesunięty, nie jeden w jeden. To, że tam to słoneczko może na nią świecić, to nie wiem, o co chodzi. A tutaj, że potrzebuję stół, nie? No, bo jak się klej na ścianę da przy takiej tapecie, o to właśnie miliard powinno wyskoczyć. A resztę nie mam pojęcia, to jak się chyba zdrapuje, no to już jakieś kółko i literka D. <laughs> Nie, nie mam pojęcia. To mnie najbardziej interesuje. Nieraz klej na ścianę to jest tak, a tak to jest normalnie, nie? No i tu wzorek mnie interesuje też, bo nieraz jest więcej przesunięcia, albo razem jak tu jest, albo strzałeczka i zero, nie? To bez wzorka żadnego tam, że może być. No i tak to właśnie wygląda, że z tymi tapetkami to jest jak jest. Nieraz się udaje, nieraz się nie udaje. Nie lubię kłaść tanich albo jakichś nowości, no bo naprawdę, kurczę, człowiek może nerwa stracić, godzinka roboty, a 3 godziny przy jednej ścianie i tak chodzę i myślę, bo chcę, żeby ładnie wyglądało. No bo dobrze, jak ładnie wygląda chyba, nie? No musi ładnie wyglądać przecież. Zawsze musi ładnie wyglądać. Ale przeprosiłem, bo to w sumie koleżanka była, stara znajoma, wszystko jej robiłem. No mówię, nie wiem, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, poczekajmy, może wyschnie, jutro daj znać, jak coś, to za darmo ci ją zmienię na inną, ale Prawdopodobnie coś tam z tą tapetą jest nie tak. A gdzie kładłem? A na Cambridge. Można by powiedzieć, że wykładałem na Cambridge. No tak, tapetę. Nie, naprawdę. Ręce mi drżą. Cambridge, Cambridge. Wszystko gra. Także chcę się pożegnać już właśnie z wami. Miłego dnia wam życzę. Także ja już się z wami będę żegnał tym moim wywodem krótkim i niedługim o tapecie. I życzę wszystkim miłego dnia. Przejdźcie po pracy do domu. Wiecie, co już macie robić. Jak już jest pogoda, tak wiadomo co. Więc trzymajcie się. Jeszcze raz miłego dnia, wszystkiego dobrego. Na razie!